Czy uważasz, że tego śpiewu w polskiej szkole powinno być więcej?
Zdecydowanie tak, tylko on powinien być dobrze prowadzony, a do tej pory jest tak, że są zespoły, bardziej chóry w szkołach i te chóry są prowadzone taką nie do końca jeszcze z dobrą świadomością. I niestety są pewne problemy później w głosie u dziewczynek, u chłopców, bo nie zwraca się uwagi na technikę. Wiecie, no nie ma czasu, w szkole nie ma czasu też na to, żeby indywidualnie pracować z człowiekiem. I tak jest lepiej, że ta kultura śpiewania poprzez programy, które są prowadzone, czy The Voice, czy Mam Talent, czy w ogóle dostępność muzyki w internecie jaka jest i to, że możemy patrzeć, jak ktoś śpiewa za granicą, o wiele ciekawiej, więcej, lepiej. To powoduje, że u nas też jest coraz lepiej z tym śpiewaniem i jakby z większą świadomością ludzie, chociażby słuchając innych wokalistów, mogą naśladować ich, ale dalej w szkole jest tego mało i chyba jeszcze nie do końca w odpowiedni sposób prowadzone.